Siemanko, to jest pierwszy film na tym kanale. A tak się złożyło, że akurat zaczniemy od podsumowania w listopada, a w listopadzie udało mi się przeczytać 8 książek. O każdej wam opowiem pokrótce, ale zanim do tego przejdziemy, to poruszę jeszcze jedną kwestię. Filmy będą się pojawiać, jeżeli przekona mnie odbiór, jeżeli zobaczysz, będzie mi się po prostu chciało. Mam nadzieję, że też jakość obrazu i dźwięku będzie w miarę znośna. Też nie będę robił żadnego fikuśnego montażu, ani zbyt dużo się tutaj bawił. To będą raczej proste, skondensowane treści, jakieś podsumowania albo totalnie krótkie wrażenia z danej lektury, którą akurat przeczytałem. Czasami może rozgadam się bardziej, czasami może mniej. Będzie to po prostu coś takiego, co robię na Instagramie, tylko że to będzie bardziej obszerna tego wersja. A przy okazji przyda mi się też wyrobienie skilla dłuższego mówienia o jakiejś pozycji, bo zauważyłem, że przez to, że nagrywam tylko rolki na Instagram, to każdą książkę potrafię zamknąć tam, wiecie, w 2-3 zdania, takie ogólnikowe, które no nic tak naprawdę nie mówią więcej o danej lekturze, a tutaj będę miał okazję trochę więcej pogadać. No. Ja widziałem, że robi się te miniaturki na YouTube, no to my też pierdzielniemy, wiecie, taką emocjonalną. <gasps> 8 książek! <laughs> Dobra, nie bez jaj, ale pokrótce o każdej wam teraz opowiem. Zaczniemy od dwóch części irlandzkiego pisarza Toibina, Tobin, nie wiem jak się czyta, będziecie mnie hejtować za każde imię, nazwisko, które przekręcę pewnie. Brooklyn i Long Island. Zaczniemy od pierwszej części, czyli od Brooklyn. Brooklyn to jest przede wszystkim powieść o emigracji, o przełamywaniu jakichś swoich barier, o dojrzewaniu, wchodzeniu w dorosłość, wyznaczaniu własnych granic i pokonywaniu własnych granic. I ta książka to jest dla mnie taka siódemka, słaba. Takie 6,5, o, tak bym to po prostu powiedział. Ze względu na końcówkę, która poszła totalnie w stronę romansu, bo przez większość powieści po prostu śledzimy poczynania głównej bohaterki Alice, która musi emigrować z Ameryki, z Irlandii do Ameryki, bo tam wysyłają rodzina, czyli matka z siostrą tak naprawdę, bo będzie miała tam większe perspektywy. Ona nie do końca chce tam lecieć, ale się nie sprzeciwia. No i tam wiadomo, spotykają ją trudy emigracji, samotność, brak przynależności. W tej książce też bardzo wybrzmiewa moim zdaniem taka ludzka małostkowość, zawiść. Ja mam wrażenie, że te postaci tam są takie, no ciężko je polubić, oprócz właśnie głównej bohaterki Alice i Tomiego, tak, Tomiego. Ale o nim nie będę mówić, bo nie chcę wam też spoilerować tutaj za bardzo. Powiedział, że to jest taki trochę cozy book. Mimo tego, że porusza jakieś trudne tematy, to jest w tym jakiś spokój, filmowość. Tobin tak po cichu przygląda się życia Alice. Tu nie ma jakichś rzewnych łez, wielkich emocji, fanfary tutaj nie, wiecie, nie wywalają. Jest spokojnie po prostu, jest dobrze. Fajnie się to bardzo przyjemnie czyta i szybko. No mówię, mnie tylko ta końcówka po prostu trochę zawiodła. Bo też zawiodłem się na bohaterce, którą bardzo polubiłem. Przeważnie nie oceniam książki przez pryzmat tego, jak lubię bohaterów. A tutaj miałem takie, no nie, nie rób tak, Alice, no co ty. Druga książka, czyli Long Island Tobina, no to jest kontynuacja Brooklynu, tylko że akcja tej książki się dzieje 20 lat po pierwszej części i też jest pisana 20 lat później, albo nawet ponad 20 lat.
Więc tutaj już naprawdę czuć, że autor dojrzał, już czuć, że jest progres. Ciężar powieści jest rozłożony na więcej postaci, jest tu więcej wątków. Końcówka jest taka, że jak się tam wszystko zbiega, no to emocje sięgają zenitu. I nie jestem fanem tego rodzaju zakończeń tak jak tutaj, ale tutaj no śmiałem się w głos na tym zakończeniu z tego, co autor zrobił, no bo po prostu miałem takie: ziomuś, jak ty mogłeś tak skończyć książkę? Jak możesz mnie teraz tym zostawić? Ja wsiadłem w samolot i lecę do ciebie, do tej Irlandii i będziesz mi kontynuował tutaj, co tam dalej się działo, bo tak nie można w takim punkcie kończyć powieści. Zło totalne, ale zajebiste. Przy tej powieści dużo bardziej się bawiłem. Jest to stricte powieść o miłości, o takich relacjach na wielu płaszczyznach: matka, córka, przyszłość, przeszłość, stara miłość, obecny związek, takie życiowe rozterki. Wydaje mi się, że nie lubię tak kategoryzować jakoś lektur, ale że Tobin bardzo przypadnie do gustu kobietom. Kolejnym tytułem, który przeczytałem w listopadzie, jest Mój Michael Amosa Oza. I ja czytałem tego autora opowieść o miłości i mroku, autobiograficzną książkę. O. I to była jedna z piękniejszych rzeczy, jakie też czytałem. I tu jest podobnie, no to jest rewelacyjnie napisane, pięknie, poetycko, cicha, spokojna literatura najwyższej klasy. Tym bardziej przejmujący obraz tej literatury ma się, gdy się właśnie czytało tą biografię wcześniejszą Amosa Oza, ponieważ dostrzeżemy w Hannie, głównej bohaterce tej książki, która zmaga się z depresją, jego matkę. I to widać, że to się na nim odbiło, na jego życiu, ta relacja z chorą matką. Jeżeli ktoś czytał Emmę Bovary, panią Bovary, tak? Flauberta, to też dostrzeże Emmę właśnie w Hannie, w głównej bohaterce tej powieści, ponieważ obydwie były niezadowolone z życia, które zwiodły. Emmę ukształtowała literatura, którą czytała, książki, i przez to była taka odklejona od rzeczywistości i szukała jakby ucieczki, chciała więcej, ona chciała żyć, a czuła się ciągle zamknięta w klatce. I tutaj jest podobnie, no bo tutaj główna bohaterka studiowała literaturoznawstwo, ale wyszła za mąż, urodziła dziecko, no i nie jest zadowolona z tego życia, tylko że tutaj to przejawia się całkiem inaczej. Tu przejawia się to milczeniem, jest to bardziej stonowane, ucieczką w wyobraźnię, jakąś taką alienacją, czuć w tym duszę, czuć w tym samotność, dużą samotność, przejmującą, jakby ktoś wam kuźwa duszę skręcał. No to jest przejmująca opowieść w swoich niuansach, tak bym to powiedział. Uwielbiam, uwielbiam ten styl, to jest, no to mówię, to jest tak pięknie napisane, co ja wam będę mówił, za głupi jestem, żeby mówić o takich rzeczach. Ale czytajcie to, czytajcie Amosa Oza, a Mój Michael to jest rewelacyjna powieść, przepiękna rzecz. Kolejną książką, jaką przeczytałem w listopadzie, to jest Biały Szum Dona DeLillo. Ja już przeczytałem też Librę tego autora i właśnie dzisiaj skończyłem Podziemia, jego chyba opus magnum, 900 stron, który jest tutaj za mną. No kawał wielkiej lektury.
Moim faworytem, ulubioną książką jest dalej Libra. Chociaż Biały Szum jest bardziej intertekstualny, jest bardziej aktualny. Głównie książka kręci się wokół lęku przed śmiercią, w takiej pokręconej rodzince złożonej z dwóch rozwodników, znaczy no tak, dobrze powiedziałem, z dwóch rozwodników. Pokręcona powieść, ironiczna. Mamy tutaj pandemię, bo perswazję o tym, jak informacje wpływają na nas, jak nami manipulują i jak nami sterują. Jest tutaj też właśnie to zmęczenie już informacjami, przebodźcowanie. Jest też ekranizacja tej książki, której jeszcze nie widziałem. Jak widzicie, no cytatów nawaliłem dużo, też dużo notatek w książce zrobiłem. To jest świetna rzecz, ja nie wierzę, że to może się komuś nie podobać, szczerze mówiąc. I na tym się człowiek zaśmieje. Znajdzie się też tutaj kawał groteski. Również, no kurde, książka najwyższych lotów, no co tu mówić dużo. Lilo jest dla mnie teraz jednym z ciekawszych pisarzy, właśnie szczególnie po tej Librze i po Podziemiach i po tym. Ja wiem, że ja jeszcze będę go czytać, będę czytać wszystko, co mi wpadnie tego autora w ręce. Co też śmieszne, no bo jak się przeżyło ten COVID, to już inaczej się też patrzy na tą lekturę, bo można znaleźć jednak punkty styczne i że autor naprawdę trafił z tymi zachowaniami ludźmi. Zresztą ja wam przeczytam taki fajny tutaj cytat. Nie jest trudno sprawić, aby człowiek odczuwał pokorę wobec zjawisk, które zagrażają jego życiu. Dojrzał w nich, górując nad nimi, kosmiczną siłę, znacznie niż on potężniejszą, zrodzoną z żywiołowego i samowolnego metrum. Mieliśmy przed sobą śmierć stworzoną w laboratorium, zdefiniowaną i dającą się ująć w kraby miar. Lecz postrzegaliśmy ją w sposób prosty i prymitywny, jak przejściowe ziemskie wynaturzenie, nieokiełznane, podobne do powodzi czy tornado. Odczuwana przez nas bezradność nie wskazywała wcale, że mamy do czynienia ze sztucznym wytworem człowieka. Na tylnym siedzeniu dzieciaki walczyły o lornetkę, żeby patrzeć na wielką chmurę, która unosiła się na niebie po jakimś tam wycieku jakichś chemikali czy coś takiego i w radiu podawano cały czas jakby skutki obcowania z tą chmurą i te dzieciaki cały czas znajdowały je nagle w sobie i doświadczały ich. Jakby ta informacja i perswazja płynąca z tej informacji powodowała u nich jakieś takie, wiecie, aż skutki somatyczne. Zajebista rzecz, bardzo aktualna na każdej płaszczyźnie. Czemu na podłodze śpisz? To kolejna rzecz, krótka nowelka, 90 stron o wojnie w Bośni i Hercegowinie i przysięgam, że tutaj są rozdziały po półtorej strony. Ja przy każdym rozdziale musiałem sobie robić przerwę, bo myślałem, że nie uniosę tych emocji, jakie z tego płynęły. Ta książka to jest piekło emocjonalne, to jest tak mocna rzecz, tak brutalna, a przy tym poetycka, idealnie wyważona. I mimo tych 100 stron to też jest złożone, to też jest bardzo przemyślane, bo tutaj te wszystkie wątki, bohaterowie, którzy przewijają się, one się łączą, przechodzą przez siebie, stykają. Jest to o wariactwie wojny, konfliktu, który wybuchł tam. Sąsiad naprzeciwko sąsiadowi staje w pewnym momencie w okopach, wiecie, to jest absurd wojny, absurd wybuchu przemocy, która wychodzi poza ludzkie zrozumienie. To jest kolejna książka pokazująca mi, że znowu wojna to jest tylko i wyłącznie bezsens. Walczenie, zabijanie kogokolwiek w imię czegokolwiek, trzeba mieć pustostan w głowie, no co tu dużo mówić.
A tutaj kolejna książka, czyli Czerwona woda, chorwacka powieść kryminalna, ale to nie jest taki kryminał jak Harlan Coben czy tam ktoś. To jest kryminał bardziej głęboki, bym powiedział, wielowątkowy. Tutaj akcja toczy się na tle zmian ustrojowych historii. Też jest właśnie konflikt, który był w poprzedniej książce. Jest tutaj przejście z komunizmu na kapitalizm. Fajnie pokazuje to, jak jedno zniknięcie dziewczyny wpływa na różne osoby z jej społeczności, z jej kręgu, z jej miasteczka, jak to się odbija w takich szerokich reperkusjach. Zajebista rzecz. Ja mam problem z mówieniem ogólnie, bo ja często mówię, mój aparat mowy nie nadąża nad myślami, bo ja mam ADHD, tak mi się wydaje, nie jestem zdiagnozowany, ale po prostu moje myśli są przed tym, co ja mówię, już 100 myśli dalej i ja po prostu często się przejęzyczam, wysławiam w nieodpowiedni sposób, czy mówię po prostu niepoprawnie gramatycznie, no. Ale mam nadzieję, że jest to jakoś w miarę słuchalne. Czerwona woda to jest jeden z najlepszych kryminałów, jaki czytałem. Króluje dalej Stieg Larsson ze swoją dziewczyną z tatuażem, tak? Mężczyźni, którzy nienawidzili kobiet. Tą serią, tą trylogia jego jest najlepszymi kryminałem, jaki czytałem w życiu. To blisko, blisko. To jest naprawdę bardzo dobry kryminał. Jeżeli byłyby takie kryminały pisane, ja bym nie zrezygnował z czytania kryminałów, bo mnie zmęczyła formuła jakby tych, wiecie, wszystkich thrillerów psychologicznych, kryminałów, bo ja mam wrażenie, że one wszystkie polegają na tym, że ej, czytelniku, ja z tobą zagram teraz w grę, ja, czyli autor, napiszę tak, żeby cię zaskoczyć jakimś tam plot twistem, kto mordował, kto nie. I ja wiem już czytając od początku tą książkę, że autor próbuje grać ze mną w jakąś gierkę, a mi się no, nie za bardzo chce kuźwa z nim grać w taką gierkę. Bo jak już wiesz, że grasz w tą gierkę, a nie angażuje cię, no to nie ma frajdy. Kolejnym takim tytułem, zmęczyłem się już mówiąc do tej kamery, jest Abraxas, rumuńskiego autora Bogdana Aleksandru Stanescu. Powieść gęsta, powieść, o Jezus, topka tego roku. Jedna z topek tego roku, no. Mamy tutaj próbę rekonstrukcji życia, walkę z własną pamięcią. Jest to powiedzmy taki cały życiorys chłopca, mężczyzny od A do Z. Trudno mi bardzo mówić o tej książce, bo to jest też złożona powieść, trudno. Też mam tutaj zmiany ustrojowe, dorastanie w cieniu komunizmu. Cała historia jakby Rumunii w pewnego momentu się odbija na tym życiorysie. Próby jakiejś znalezienia jakichś determinizmów może. Jest tu też świetna postać kobiety. Portret psychologiczny matki głównego bohatera, kobiety toksycznej. I ona jest równie ważna w tej powieści jak główny bohater i jak brak ojca tego głównego bohatera. Ta powieść to jest taka próba powiedzenia, co kształtuje chyba jednostkę, że czasami nie mamy na to wpływu i że ten przegrany życiorys jest jakby poza nami. W pewnym momencie bohater budzi się w życiu, w które jest no Nie będę przeklinać, ale słabe po prostu. To jest świetne, to jest gęsto napisane, to jest momentami brutalne. Autor umie w poetycki opis, w opis jakby trywialny, gdzie trzeba użyć tej trywialności. Potrafi opisać, nie wiem, stosunek płciowy w ładny sposób, ale i też w sposób taki ordynarny, gdy tego język wymaga po prostu. Czy powieść wymaga tego języka. Świetnie, świetnie to się czyta. Bardzo długo czytałem tą książkę, bo ona jest tak gęsto napisana, że zajęło mi, nie wiem, z 2 tygodnie przeczytanie tej powieści, gdzie ja bym normalnie taką objętość to pewnie, wiecie, w 5 dni czytam czy coś. Tutaj no dłużej mi to zajęło, ale też było tak, że odkładałem ją po rozdziale, bo już czułem przesyt tej powieści, ale za chwilę chciałem wracać i dalej czytać, co tam się dzieje, co nie? Są tu też takie wstawki postaci historycznych, które jakby próbują też wypełnić jakąś lukę w pamięci tego bohatera. Nie jest to lektura, która należy do najłatwiejszych. Jest to trochę wymagająca lektura Abraxas, ale jest to no, znowu, no co ja mam mówić, no literatura najwyższej klasy. Zajebista rzecz. Czytałem wywiad z autorem, bo chciałem sobie jakoś bardziej poukładać tą powieść w głowie. Myślałem, że tam dostanę jakieś tropy interpretacyjne. Dostałem, ale nie do końca byłem z nich zadowolony. Ja zresztą często mówię sobie, że książka jak już wyjdzie od autora w świat, to ona już nie przynależy jakby do niego i to, te konteksty, to wszystko, z czego ona wynika, już jakby traci znaczenie w moich rękach, tak szczerze mówiąc, no bo tylko ode mnie zależy, jak ja odbiorę tę pozycję, co ja w niej zobaczę, co ja w niej znajdę, to jest moje i tyle. Okładka, no mówię, no nie oddaje w ogóle treści tej książki i jest fapę moim zdaniem wielkim, no ale ładnie wygląda, bo mi się podoba kolorystycznie, ale nie oddaje wagi i ciężkości tej powieści. Książki w ogóle nie były przedstawiane w kolejności, w której ja je czytałem. Wszystko w ogóle to mówię z pamięci, więc też mam nadzieję, że da się tego słuchać, że nie chodzę zapętlony wokół tego samego. Z książek, którą czytałem w tym listopadzie, to było Przez ciemne zwierciadło Dicka. I to jest książka, która znowu zaszczepiła we mnie bakcyl na Dicka, bo chcę więcej go czytać. I pewnie uczynię to w nowym roku w styczniu. Na początku jest napisane, że tu nikt nie jest tym, za kogo się podaje. I to prawda. Tu nikt nie jest tym, kogo nam autor przedstawia też, nie? Jest to o rozpadzie świadomości przez dragi. Jest to książka, która krąży wokół używek. Jest to też trochę dystopia. No, ciężko mi mówić znowu o tej książce, bo to jest trudna książka w swoim założeniu. Jakby jest mega filozoficzna, socjologiczna, wielowarstwowa. Jest mega abstrakcyjna, groteskowa. Ja się tyle razy zaśmiałem przy tej książce z absurdu tej książki. Konwersacje, jakie prowadzą postaci między sobą, to wszystko, co tutaj się odbywa, potrafi być tak abstrakcyjne. Jak ktoś miał styczność z używkami, to tym bardziej się w tym odnajdzie. Paranoja też tutaj jest duża w tej książce, bo wiadomo, że dragi, zjazdy na dragach no, budzą w człowieku nieufność, każdy chce każdego oszukać. Ogólnie fabuła jest taka, że mamy agenta, który inwigiluje grupę, żeby dojść do dostawcy dragów. No ale sam bierze, więc on w pewnym momencie ta granica się u niego zaciera. On już nie wie, kim jest, albo powstaje w jego głowie taki podział.
Że raz jest tym, raz jest tym, jakby nie widzi granicy między jednym a drugim. W pewnym momencie obserwuje sam siebie i jakby obserwował kogoś obcego. Zajebiste, pięknie ilustrowane, pięknie wydane. Mocna rzecz. To jest taka mocne 8 na 10 moim zdaniem. No. Ja chcę Dicka więcej, bo mi jego klimat i ten chory vibe mega odpowiada. To tyle ode mnie. Zostawcie lajka, jeżeli ktoś to dosłuchał do końca. Może to podbije zasięg, o ile ktokolwiek to obejrzy. Zaobserwujcie, nie, tu się ten, tak, subskrybujcie. Wysyłajcie do rodziny, może wam kupią którąś z tych książek pod choinkę, bo naprawdę każdą z tych 8 książek, ja wam tu jeszcze pokażę, warto przeczytać. Tak się prezentują książki, które przeczytałem w listopadzie. To był naprawdę zajebisty miesiąc.